Witam serdecznie w Bibliotece Naukowej Muzeum Lubuskiego imienia Jana Dekerta w Gorzowie Wielkopolskim. Muzeum Lubuskie jest muzeum wielodziałowym, tak też i biblioteka nasza y, zawiera publikacje omawiające dziedziny działalności muzeum. Katalog bibliograficzny y, dotyczący etnografii w naszym muzeum jest dosyć spory i y, najstarsze publikacje obejmują lata pięćdziesiąte, najnowsze lata dwutysięczne. Szczególnie bogaty jest zbiór roczników ludu czy etnografii polskiej, które są niesamowitym źródłem do badania przemian kultury tradycyjnej nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Posiadamy też pełen zbiór dzieł wszystkich Kolberga, ale też mamy swoje wydawnictwa, chociażby rocznik Muzeum Lubuskiego Kustodia, który opisuje nasze zbiory w artykułach i prezentacji zbiorów. W każdym roczniku jest też część poświęcona etnografii. Są w naszych zbiorach kluczowe pozycje, które są, można powiedzieć, bibliami na studiach etnograficznych, chociażby Moszyńskiego Kultura Ludowa Słowian, czy Kultura Ludowa Wielkopolski, czy Etnografia Polski.
W zbiorach biblioteki naszej muzealnej mamy również fantastyczną pozycję naszego pracownika, pana doktora Mirosława Pecucha. Publikacja ta oparta jest o rozprawę doktorską pana doktora i nosi tytuł Tożsamość kulturowa Łemków w zachodniej Polsce i na Ukrainie. Jest to publikacja oparta na badaniach własnych pana doktora i opowiada o zmianach tożsamościowych ludności przesiedlonej na różne tereny.
Gdyby ktoś chciał skorzystać z naszych zbiorów bibliotecznych, no, trzeba zgłosić się osobiście do muzeum na ulicy Warszawskiej trzydzieści pięć, do zespołu wilowo-ogrodowego. Tutaj swoją siedzibę ma biblioteka i nasze zbiory udostępnione są na miejscu. Nie wypożyczamy poza obiekt muzealny. Z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej składam serdeczne pozdrowienia. Mirosław Pecuch, Zagroda Młyńska, Muzeum Lubuskie imienia Jana Dekerta w Gorzowie Wielkopolskim.